Hejka, więc taka Anlyx. Na początku chciałabym was przeprosić, że nie było tak dawno odcinków, w sumie 3 tygodnie temu ostatnio był. No ale tamten odcinek był mega długi i no 55 minut gadałam prawie godzinę właśnie. Na tym odcinku bez przerwy, no i właśnie tak <laughs> dlatego wyszło. I no nie będę już przedłużać. I po prostu przejdę już na parkour, bo dzisiaj właśnie jest odcinek z przechodzeniem tylko jednego parkouru, dopóki go nie przejdę. W ogóle ten odcinek nagrywam już kilka razy teraz, bo mi ciągle się coś zacinało, ale mam nadzieję, że tym razem się uda. I właśnie prawie przeszedłem ten parkour, no ale niestety nie wyszło. Dobrze, zaczynamy jak zwykle od tego momentu, no bo od jakiego innego. Tutaj czerwoniutko. I dobrze, wskakujemy. No i nie mogę, aż tutaj zabiłam już. Tutaj się już zrobiłam. Dobrze, spoczko. Jakoś to przeżyjemy. Jakoś to kiedyś może to już jest 9. odcinek. W ogóle ja ten odcinek zaczęłam kilka miesięcy temu nagrywać. W sensie tą serię. A ja dalej jeszcze nie przyszłam tego parkouru, aż już mi wstyd po prostu jest, że ja takim nobem jestem. Ale dobrze, już nieważne. No kiedyś to uda się przejść. Tam mamy już ten kryształ, który jest tylko jeden na tym parkurze. I szkoda, bo lepiej jakby było więcej. A jeśli ty jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zostaw tam subika na dole, bo na 300 subskrypcji robię konkurs na skinka ode mnie. No i jeśli chcesz wygrać, to koniecznie musisz subować kanał, bo no trochę jeszcze brakuje niby do tych 300, ale jest już bliziutko, dlatego oczywiście bez pomocy to się nie uda. Dlatego zachęcam do subowania. I jeszcze na 250 subów miało być losowanie na dodanie do znajomych, ale nie wiem, czy to zrobić tak w formie, że na live zrobię losowanie, czy po prostu konkurs na Blockstar Planet. Napiszcie w komentarzu, jak wolicie i po prostu wtedy wybiorę. Jak więcej osób wybierze, a jak nikt nie napisze, bo mnie nikt nie lubi. No nie wiem, czy mnie ktoś w ogóle lubi, to po prostu wtedy chyba sama wybiorę, no nie wiem, niby jak ktoś zasubuje kanał, to albo chciał mieć tutaj, to z dzwoneczkiem oczywiście, to mi przyjdzie powiadomienie, że jest live'ik, a jeśli no nie, to nie. Dlatego nie wiem właśnie, jak to zrobić, bo w sumie nie wszyscy chcą mieć mnie w znajomych, dlatego no nie wiem, jak to wyjdzie, bo w sumie bym nie pisała tego na Blackstar Planet tak do wszystkich, dlatego nie wiem, ewentualnie bym zrobiła po prostu konkurs na ścianie, ale na ścianie to zazwyczaj są osoby, które mają mnie w znajomych. Dlatego to by trochę nie miało sensu właśnie.
Jakby, no znajomi to już mam znajomych kogoś, to no to nie ma sensu, ale no właśnie, nie wiem, ale czasem właśnie mnie teraz pytają osoby, czy dodam do znajomych, coś takiego, to właśnie nie wiem właśnie, czy coś takiego zrobić. Dlatego no wasza decyzja jest, poczekam chwilę po prostu, no i najwyżej zrobię ten konkurs właśnie na mojej ścianie. W sensie pewnie na Blockstars napiszę, że konkurs i coś jakoś tak. No i dobrze, przechodzimy sobie ten parkurek już troszkę się udało przejść, chyba prawie spadłam. Ale było smutno, jakbym spadła. No to tak skaczę powietrzu. Dobrze, czekam aż przylecą te bomby. Zostały mi 3 kreski życia, smutne. Ale spoczko. To był teraz moment, w którym najczęściej się zabijam albo spadam. No i znowu. O nie, teraz muszę tak bez zabicia przyjść. Dobra, straciłam tylko jedną kreskę jakby życia. Nie wiem, jak to powiedzieć, jedno HP. Dobra, spoko, bo ja nie mogę, tam są później kolce i jak ja w nie wejdę. Dobra, ja się zabiłam. Ten parkour jest męczący, bo nie wiem, czy mówiłam, chyba mówiłam, już nie pamiętam, miałam słabą pamięć, że już nagrywam ten odcinek chyba 3 razy teraz, bo mi się ciągle coś zacinało i dlatego właśnie, no, już jestem zmęczona tym parkurem, a doszłam mega daleko. W sumie szkoda, jakbym doszła i bym tego nie nagrała, bo bym była mega smutna. Bo byś, nie wiem, czy by każdy w nim uwierzył, po prostu przy tym parku, jakbym to powiedziała na odcinku. I też właśnie nie wiem, jak uda mi się to przejść, nie wiem, czy rozpocząć tę serię jakby od nowa, w sensie kolejny parkour, czy po prostu nie chcecie tej serii, wam się nie podoba. Też możecie dać znać w komentarzu i po prostu no zobaczymy. Bo też właśnie dużo osób jakoś nie ogląda tego tej serii, ale no niektórzy oglądają, dlatego po prostu wiele fajnie oglądają tą serię, dlatego no chciałabym ją dokończyć. I najwyżej już nie rozpoczynać nowego, w sensie przechodzenia innego parku. No prawie doskoczyłam. Dobra, jestem na zielonym. Dobra, nie są jakoś tak nisko, spadłam tylko jakby jedno okrążenie i to już jestem na zielonym. Jakaś osoba dołączy, oczywiście pozdrawiam. I tak nikogo to nie obchodzi, że nagrywam, no ale spoczko. I spadłam.
Jeszcze chwilę po prostu to przejdę i no po prostu skończę odcinek, bo najwyżej nagram 10 odcinków. Nawet jeśli tych odcinków będzie 10 tysięcy, ale no jakoś spróbuję ten parkour przejść. Jeśli mi się to mega znudzi po prostu ta seria, to będzie jej pierwszy i ostatni parkour, który przechodziłam w tej serii. No i po prostu tak <laughs> będzie, no niestety. Właśnie też chciałam, żeby zrobić jakiś parkour trudniejszy, takie bardziej nie takie zwykłe parkury, tylko takie jakby, no, jakby to powiedzieć artystyczne. Oczywiście ja nie mówię, że jakoś parkour nie jest artystyczny, ale mi chodzi, nie wiem oczywiście o co chodzi, takie parkury, w których jest potrzebna po prostu mega zwinność, tak, żeby po prostu nie tam skoczyć, żeby nie dotknąć lawy, jakoś tam, no nie wiem, ale ja tej zwinności mi trochę brakuje, tylko nie wiem, jak to wyjdzie. W ogóle chyba teraz nad tym właśnie, nad czym teraz stałam, właśnie tam na tym zielonym jest już meta, dlatego mega już jest blisko w ogóle ten parkour. Nie wiem, czy ktoś z przyjaciół moich przechodziły, no niektórzy przychodzi. Jak można w 6 sekund przejść taki parkour? Nie wiem. Ja nie wiem, albo to jest jakaś sekundówka i ja po prostu jestem głupia, że nie umiem tego przejść, albo nie wiem. No ale nie wiem. Nie wiem, jak to ma, na jakiej podstawie to ma być sekundówką. Ale spoczko. Dobrze. Jakby to się nagle stało sekundówką, to ja bym była szczęśliwa, bo bym nie musiała tego przechodzić, po prostu bym, nie no, bym musiała to przejść, ale jako sekundówkę i by było łatwiej oczywiście. Ale dobrze. Skaczemy sobie tutaj. Teraz tutaj, na te laserki. I już mi się serio nie chce mega tego przechodzić, ale no niestety, no trzeba. Bo tak sobie obiecałam i wam w sumie dlatego tak robię. Bo staram się dotrzymywać obietnic. No, jakbym skoczyła do żółtej, to było już szybciej. Ale oczywiście nie, bo ja nie jestem. Jakby się przydał jeszcze jeden ten kryształ na tym zielonym poziomie, albo chociaż o ten by był gdzieś, nie wiem, na żółtym poziomie, to już by, ja bym ten parkour szybciej przeszła, serio. Serio. Jak ja już mówiłam, że no, że jak będę miała VIPa, to szybciej przejdę ten parkour, bo no po prostu będę miała kryształy więcej, ale to nie. No ale o tu by się przydał ten kryształ i bym po prostu szybciej przeszła. No serio, no niestety osoba, która ten parkour zbudowała, no raczej nie ogląda tego filmu, dlatego nie zrobi tego dla mnie, albo nawet gdyby oglądała, to Nie no, co ja zrobiłam? Co ja kurde zrobiłam? Nie no, nie bez komentarza po prostu. Nie wiedziałam, zaczęłam skakać i się potknęłam, można tak powiedzieć. W ogóle jakieś ludzie weszli na ten parkour w końcu, nie wiem, to jakaś rzadkość. W ogóle jak ja zaczęłam nagrywać tę serię, to jak ktoś jeszcze obserwowałam już dawno już trochę, to no, na tym parkurze, ten parkour był w top i na tym parkurze byli jeszcze ludzie. W sensie tak, że dużo ludzi w top, ponad 100 osób. W sensie na tym jednym nie, ale w sensie, no wiecie, o co chodzi. Dobra, myślałam, że się zabiłam, ale nie. Dobra, o, patrz. Co ja mam tak daleko i spadłam na dół. To po prostu spróbuję jeszcze kilka razy, dosłownie, nie wiem, kilka. I po prostu, no, skończę ten odcinek. I będę dalej smutna, że tego parkouru nie przeszłam. W sumie mogłabym go przechodzić poza odcinkami, no ale gdybym go przeszła, to by było źle troszkę. Chyba że go specjalnie nie przeszła, albo bym włączyła nagrywanie na kilka sekund i przed całą metą bym po prostu zaczęła nagrywać. Super, została jedna kreska życia. Proszę, ja chcę to w końcu przejść, bo to już mnie zmęczyło. Nie wiem, czy ja mam się modlić, żeby to przejść, czy cokolwiek robić, bo ten parkour już, kurczę, śni mi się w koszmarach. No jeszcze chyba nie, ale no może zacznie. I serio, no już nie mam siły. A nikt też był tak się spędza czasu przed komputerem, bo i tak przecież są lekcje, w sensie niektórzy mają lekcje, niektórzy mają normalne już w szkole, w sensie. Ale no nie chce mi się siedzieć cały dzień przed komputerem, bo mi będą boleć oczy, dlatego jakbym mogła, to bym nawet nagrała 24-godzinny live. No nie wiem, 24 godziny przesadziłam, ale no z kilku godzin, <laughs> ze 4, żeby mi tak oczy nie bolały. Live z tego parkura, ale no niestety, no nie, no niestety, kurde, spadłam. Nie chcę się tak wkurzać bardzo na tych parkourach, bo no serio, na mnie już działają nerwy, przychodzę to 10 minut ponad. I dlatego to już jest wkurzające troszeczkę. Nie wiem, mówiłam już w każdym odcinku, żebyście spróbowali przejść ten parkour. Może wy po prostu wyjdziecie, przejdziecie za pierwszym razem, jak to każdy człowiek robi. No, ale nie wiem. Nie wiem, co z tego będzie.
No nie no, ja się już tak, nie wiem, dlaczego się cieszę, jak już jestem na żółtym, już te wieżyczki prawie przeskoczyłam, to się cieszę, że już prawie doszłam, ale w końcu nie, spadam, bo no, za wcześnie się cieszyłam. Nie no, ja już teraz zacznę tutaj zabijać po prostu, bo już jestem tak zmęczona, że nie wiem. I nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, jak te odcinki są dla was bardzo nudne, to nie wiem, napiszcie w komentarzu. Może się nie obrażę jakoś, no nie, nie będę się obrażać po prostu. I tak ja, no po prostu nie mam pomysłów na odcinek, no jakbym chciała, to bym wymyśliła. Ale no chcę skończyć po prostu tą serię odcinków, tę serię właśnie tych parkurów, no chyba, żebym po prostu przechodziła ten parkour i bym nagrała jakiś minutowy odcinek, że po prostu wchodzę do mety na tym, nie no, kilkusekundowy odcinek, że weszłam do mety i przeszłam ten parkour, to był, może ktoś by obejrzał ten odcinek. W ogóle nie wiem, czy można takie krótkie, nie no chyba można takie krótkie odcinki wstawiać, kilkunastosekundowych jakoś tak. No bo to by zajęło minutę, ale jak ja bym się rozgadała, to by zajęło nawet 10. Dlatego no nie wiem, no ale dobra, <laughs> może tak chyba zrobię. No właśnie 10. odcineczek, jeśli w tym się nie uda jeszcze, bo jeszcze nie powiedziałam, że się może nie udać. Dobra, jak wskoczyłam, kiedy zaczęły te bomby lecieć. Dobra, mi zostało 3 życia, jestem już na zielonym. W końcu czuję się, jakbym weszła na jakąś wielką górę. Tak się zmęczyłam. Nie no, spadłam. Nie, bo jestem na zielonym. Mam jakieś szczęście. Ale znowu będą te schodki. Nie wiem, co jest gorsze, czy te schodki, czy po prostu tamte wieżyczki. Bo te schodki już panowałam. Kiedyś gorzej było. Teraz trzeba uważać. No nie, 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 prawie zabiłam się. No, serio znowu? W kółko, no, <laughs> przynajmniej tutaj kryształ. Tak spadam w tym samym momencie ciągle, to nie ma sensu. Ale mi coraz mniej życia zostało. Ten żółty. Super, dobra. Teraz po prostu próbuję. Dobra, teraz biorę od kryształu, robię ostatni raz. W sensie, jak dojdę do pomarańczowego się zabiję, to nie. Ale jak dojdę do zielonego, ostatni raz próbuję. Jak już będę na zielonym, to ostatni raz, to chyba, że coś się zabije, bo to też jest bardzo możliwe. Dobra, już jestem na żółciutkim. To źle wskoczyłam prawie.
Popatrzcie, wynalazłam skróta, ja nie mogę, jestem genialna. Dobra, czekamy. Szykujemy się tutaj do skakania. Dobra, jestem na zielonym i teraz po prostu ostatni raz próbuję. Ostatni raz i wychodzę z tego parkura. I po prostu 10. odcinek to będzie taki, że no i po prostu 10. odcinek, jak mówiłam, ten będzie taki, że po prostu ten parkour zacznę przechodzić, a jak już będę prawie na mecie, to może zacznę nagrywać po prostu. Chyba że będę w takiej sytuacji, na przykład będę, że nie wiem, zaraz za 5 sekund będę miała lekcję albo coś takiego, no to wtedy niestety tak nie będzie, ale oczywiście dziękuję, jeśli ktoś obejrzy ten odcinek do końca i oczywiście, no, jeśli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i jeszcze o subskrypcji tego kanału i życzę wszystkim miłego dnia i pa pa.